Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę z innej beczki, ale oczywiście mój kanał opowiada o dopingu, także większość filmów jest na ten temat, ale też wrzucam filmy na temat treningu. Jak trenować, jak się skatować, jakie ćwiczenia są dobre, jak w ogóle moje treningi wyglądają. I odnośnie tych filmów o treningu, to chciałem Wam powiedzieć, że strasznie mało ludzi to interesuje. Na przykład gdzieś zrobiłem trening nóg, załóżmy jest cztery tysiące wyświetleń, a dałem filmik o sterydach, czyli o na przykład o bombie, szybka bomba, wyświetleń dwadzieścia tysięcy. Dlaczego tak się dzieje? Opowiem tutaj w tym filmie i dlaczego oczywiście mi się to nie podoba. Ponieważ tam, gdzie chodzę na siłownię, chodzę też w różnych miejscach i widzę, ile ludzi bierze doping, ile ludzi się do mnie odzywa, to, moi drodzy, sytuacja jest taka, że na trzydzieści osób biorących to może trzy wygląda dobrze, ale trzydzieści bierze doping. Gdzieś tam te wybitne jednostki po prostu umią to wykorzystywać i się wybijają ponad stan. Załóżmy na przykład ja, czyli biorę doping, mam gdzieś w myślach zawody, ukierunkowuję się na to, wypruwam sobie flaki, dieta, zdrowie, wszystko pod jeden reżim i startuję sobie w zawodach. No i oczywiście rozmawiam sobie z takimi ludźmi. Słuchaj, bierzesz tam kurację yy, za tysiąc pięćset złotych, no i po co ci to? A, bo on chciał trochę sobie przyrosnąć, on nie myśli na zawodach, on nie chce tak jak ja wyglądać. Ja mówię, spokojnie, nie będziesz. I moi drodzy, chcę Wam tutaj wytłumaczyć, bo szczególnie młodym, bo strasznie dużo ludzi po prostu, nie wiem, czy jest taki stereotyp po prostu, że sterydy zrobią z gości yy, no po prostu jakiegoś tam wielkoluda. Niestety, jest na to potrzebny czas. Czas, który po prostu wszyscy nie mają tego czasu, albo po prostu nie chcą mieć. Bo jeżeli można iść, zrobi-, iść na trening, yy, zrobić sobie fajny trening przez załóżmy godzinkę, półtora czasu, to taki gość woli poglądać telewizję i będzie sobie siedział i mówił, o, bo jak ja bym wziął sterydy, to byłoby o wiele lepiej. Szybciej bym przyrosnął i w ogóle tak często bym nie musiał ćwiczyć.
No i sytuacja, jest sobie taki gościu, pije sobie, pije, imprezuje, pije, imprezuje, chodzi sobie w krateczkę na siłownię. Od stycznia on wchodzi na bombę, bo on wejdzie na bombę, to on przestanie pić. A tak co tydzień kanał. <clears throat> Ja mówię, człowieku, daj sobie spokój, ponieważ ty prowadzisz inne życie. To, że ty chcesz wyglądać na dużego, to, to ci nic nie da. Przykujesz się, coś tam wodą cię napompuje, bo to napompuje wodą. Pierwszy taki cykl, jeżeli gościu nieumiejętnie to rozporządzi, on napompuje wodą, czyli waga idzie do góry, siła coś tam podrośnie, super, gość jest zajarany, ale zaraz po odstawieniu wciąga się i dalej jest to samo, więc jaki jest sens, kurwa, brania akurat w tym momencie? No dla mnie to nie ma sensu i tłumaczę takiemu człowiekowi, że na przykład wypierdolenie pieniędzy to jest wypierdolenie w błoto. Po prostu koleś, który sobie na przykład trenuje i on cały czas trenuje, chodzi sumiennie i tak dalej, to nie rok, dwa i on już musi wejść na bombę, bo on musi rosnąć dalej. To jest moim, to jest proces, który trwa bardzo długo. Bardzo długo trwa i który po prostu to trzeba lubić. Jeżeli to są tak zwani sezonowcy, raz są troszeczkę urośli, trochę zmaleli, urośli, zmaleli, no to to jest bez sensu, ponieważ dochodzi tam alkohol, podejrzewam, że również narkotyki i takiemu gościowi mózg po prostu wyżera i on z tego chuja ma. Ale jesteśmy facetami i nie oszukujmy się, każdy z nas chce być dopierdolony. Do czego tutaj zmierzam w tym filmie? Zmierzam tutaj do, do, do tego, że wszyscy, wszystkich interesuje temat doping. Kurwa, ile brać, jak dużo, jakie dawki. Mam kurwa miliony pytań. Już teraz jest od trzech do dziesięciu wiadomości dziennie. Mam na swoim fanpage'u albo na Instagramie. Tak do mnie napierdalacie, że aż kurwa żygać mi się chce. I to naprawdę nieraz wchodzę na gościa, tam jest zero zdjęć. Albo przykłady, koleś mi wysyła zdjęcie formy, on tak, tak stoi. I mówi, i pyta się, czy jest dobrze. Ręce rozkładam, no w ogóle nie odpisuję na takie wiadomości. W, przepraszam Was, ale w ogóle nie odpisuję na takie wiadomości, ponieważ bym musiał siedzieć i po prostu napierdalać i jest... A, a Szuwar tylko jedno pytanie. Ja odpowiem na jedno, on zadaje drugie, a jeszcze to, a jeszcze tamto. I w końcu wychodzi, że musiałbym gościowi ułożyć jakiś cykl, co nie biorę za to ani złotówki, ale jeśli koleś by miał jakieś ale, coś ze zdrowiem, to podejrzewam, żeby przyszedł po prostu do mnie i miał do mnie problem, ponieważ ja mu tak rozpisałem. Yy, <clears throat> więc tego nie robię. Nie piszcie mi tam wiadomości, bo to też wasza strata czasu.
Zainwestujcie sobie w jakiegoś coacha, który fajnie wszystko rozpisze. <clears throat> Sorry. Weźmie za to sianko i weźmie za to odpowiedzialność. To sobie wbijcie do głowy. To jest raz. Dwa. Jeśli chodzi o trening, to tak jak mówię, strasznie dużo ludzi podchodzi na temat dopingu i te, jak powiedziałem z początku, te trzydzieści osób, które chodzi, trzy wygląda dobrze. Dlaczego? Bo te trzy się ścierają. Wczoraj akurat robiłem sobie z ziomeczkiem nogi. Oczywiście sobie poćwiczył raz, drugi, trzeci, czwarty kiedyś ze mną. Przedstawił oczywiście swoją wizję, bo twierdzi, że jest troszeczkę mądrzejszy. Okej. Ćwiczy, poćwiczył sobie. Kuracja kurwa taka, taka kuracja, że nawet ja tyle nie walę. I koleś zdziwiony, on nie rośnie. Ja mówię, po pierwsze, chujowe żarcie. Po drugie, chujowy trening. <clears throat> Oczywiście zgadaliśmy się na siłownię. Ja mówię, chodź, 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 chodź. Robimy nogi. Dopierdoliliśmy kurwa nogi. Zrobiliśmy je porządnie. I on po trzech seriach był już tak upocony, ja zresztą też, nie mówię, że nie. Był już tak upocony, że gość mówi mi, że on po prostu jak trenuje i robi cały trening, to on nie jest taki mokry. Dlaczego? Bo ćwiczy jak pizda. Niestety to dotyczy się większość ludzi i tacy ludzie, którzy biorą sterydy, to mogą w siebie, nie wiem, jak lotkami trz, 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 napierdalać, ładować w siebie tony, tony tabletek, nie przypilnujesz żarcia, chujowy trening, to chuja wam to da. Jeżeli na przykład ja kiedyś tam też były filmy, insulina, hormon wzrostu, dawki też były konkretniejsze, przyłożyłem się do tego, naprawdę mnie rozpierdoliło. To i tak spodziewałem się efektów, kurwa, na miarę mister Olympia, ale niestety takich efektów nie było, ponieważ y, czas, to jest czas, to trzeba napierdalać rok w rok i po prostu masa redukcja, masa redukcja, zawody, jechać i człowiek się po prostu z roku na rok rozwija. Albo się rozwija, albo pierdolnie mu wątroba. Coś za coś. Więc y, o zdrówko też trzeba dbać. A jeżeli tacy ludzie, bo oni dla siebie i kuracyjka idą sobie wypić na weekend, czy przyćpać, yy, chujowa dieta, chujowy trening. Znaczy wiara myśli, że trenuje, ale to jest słabe. Jeszcze jeden taki przykład, miałem takiego młodego chłopaczka, mówi, że mu nogi nie rosną. Ja też nie twierdzę, że jestem jakoś tam mega rozjebany, ale w porównaniu do reszty, tak z moich okolic, yy, To gdzieś tam się wyróżniam swoją sylwetką. I mówię, no wiadomo, że są lepsi kulturyści, ja tego po prostu nie ukrywam, ale jadąc na jakieś zawody, gdzie tam jest, nie wiem, piętnaście czy tam nawet dziewiętnastu typa było, a byłem gdzieś czwarty, no to gdzieś tam powiedzmy, że w tej czołówce się trzymam. Tak sobie przynajmniej wkręcam. I jeśli chodzi o tego młodego chłopaczka, wziąłem go, robimy sobie tam suwnicę w pewnym momencie i on robi, robi pach, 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 robimy sobie po dwadzieścia ruchów. On pach, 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 za jednym strzałem dwadzieścia, odkłada, ja zakładam większy ciężar, większy ciężar, dokładam, on mówi, że nie da rady. Ja mówię, człowieku, przecież to zrobiłeś na strzał. Przecież mogłeś sobie zrobić, załóżmy, piętnaście na strzał, jeden wdech, drugi, jeszcze trzy, znowu dwa wdechy i ostatnie dwa dobić. I mówię, zrobisz to, mówię, czterdzieści kilo więcej ci nakładam i mówię, i to zrobisz. On mówi, nie, nie, co ty? Ja mówię, a zakład, że to zrobisz? Puściłem go, no i kurwa zrobił. Mówię, i zobacz, jeżeli twój trening jest taki, że nie wkładasz sobie w pizdę, a bo cię boli, bo się kurwa spocisz, bo to... Na każdej siłowni są teraz prysznice. Możecie się wykąpać, bo też widzę, że większość się nie kąpie. No, to jest bardzo często spotykane, zwłaszcza u dziewczyn. To jest straszne. No ale one tak trenują, że się nie pocą. Ale dla tych, którzy się pocą, yy, polecam prysznic, więc taki trening przyjść, zetrzeć się tą godzinkę, nawet yy, nie pięć razy w tygodniu, wystarczy trzy razy w tygodniu dopierdolić na maksa taki trening i, i będą po prostu efekty. Do czego tutaj zmierzam? Dlatego, że wrzucam filmik o sterydach i wrzucam filmik na temat treningu. Na temat treningu gówno to, za przeproszeniem, kurwa powiem, ludzi interesuje. Nie ma treningu? Nie, nie. Ważne są sterydy. Tak. Ile ma bić? Czy on ma bić trzy strzały testosteronu, czy ma bić dziesięć strzałów? To, to jest ważne, tak. On wtedy będzie rosnął. To zależy od dawki, bo jak bije pięć, nie, no, Szuwar to jednak mało. Musi być dziesięć. Ja wtedy urosnę. Ja tak sobie stoję z boku, patrzę, jak sobie gość ćwiczy i mówię, nie, mówię, szkoda pieniędzy. Zmniejsz dawki, poćwicz porządnie, mówię, będzie to samo. Ale oczywiście ja to mówię ze swojego doświadczenia, ponieważ mój staż to jest kurwa piętnaście lat i zęby na tym zjadłem, więc mogę się na ten temat po prostu yy, wypowiedzieć. Jeżeli jest taki młody adepcik siłowni, podejrzewam, że większość tutaj młodych ogląda, starszych też. Niestety nie koks kurwa robi robotę. Teraz jestem na malutkich dawkach, ważę praktycznie koło setki i co ja przybijam? Trzy strzały testosteronu, dwa strzały M P P tej krótkiej deki i Turinox.
Kiedyś, kiedyś były okresy, że brałem pięć razy większe stężenie w ciągu tygodnia. Były takie okresy. I co, ja teraz mam takie same efekty praktycznie co kiedyś. Dlaczego? I chodzę na kickboxing dwa razy w tygodniu i raz w tygodniu jeszcze mata. Do, jakie cardio do tego jeszcze dochodzi? To jest jakieś nieporozumienie. I z dietą yy, tak z, nie dopilnowuję. Dlatego raz, że jest pamięć mięśniowa, mięśnie wróciły do takiego stanu co kiedyś, ale nie ma przebicia dalej, że nie zrobiłem jakiegoś progresu. Więc po prostu wyglądam tak jak, yy, załóżmy, wyglądałem kiedyś. No może nie ma jeszcze tej separacji, yy, to wiadomo, bo musi się to nabudować z czasem, ale tak jak mówię, siłownia i trening, w ogóle ten sport taki, czy podnoszenie ciężarów, to jest, to też to można do tego zaliczyć. Najważniejsza jest cierpliwość. Jeżeli po prostu jest chłopaczek i on chce szybko, szybko, to on chce szybko na teraz, go nic nie interesuje, go interesuje teraz. Ja, jeżeli trenując, ja już dziesięć lat temu wiedziałem, że będę w tym wieku i dalej kurwa ćwiczył, będę miał kurwa czterdzieści i dalej będę ćwiczył, będę miał pięćdziesiąt i dalej będę ćwiczył. No chyba kurwa, że mi ręce urwią. No to, yy, to jest sportowiec. To jest taki sportowy świr. Ja po prostu bez tego nie umiem żyć. Muszę iść, sprawia mi to przyjemność. Nie wiem, czy oglądaliście Dragon Balla, pewnie tak. Yy, tam chłopaki im bardziej w pizdę, tym lepiej się czuli i po prostu lepiej walczyli. Ja mam to samo. Im bardziej sobie dam w pizdę na takim treningu, że zdycham, umieram, uśmiech taki, mówię zajebiście, mówię, to jest to. I ja idę z uśmiechem do domu, dlaczego mówię, odjebałem tą robotę. Mam z kolei następnego jeszcze tam ziomeczka, to mówi, ja nie wiem, ja się zmuszam, ja tu idę za karę, to nie jest przyjemne. Ja mówię, a co jest dla Ciebie przyjemne? No wezmę chipsy i posiedzę, oglądam telewizor i jest fajnie. Cel uświęca środki. Jeżeli musicie sobie to, wszystko siedzi w głowie, musicie sobie wbić to w głowę i tak jak mówię, najważniejszy jest cel. Masz cel, po prostu, nie wiem, jeżeli ktoś wypycha osiemdziesiąt na klatę, to niech sobie wbije do głowy, a będę wyciskał sto dwadzieścia tam w przeciągu dwóch lat. I on na dwa lata ma robotę. I on przez dwa lata sobie gdzieś tam dąży yy, do tego celu. No i oczywiście muszą być następne cele, następne. To jest bardzo fajne, bo jeżeli sobie człowiek się tak ukierunkuje i zdobywając te cele, oczywiście nie można sobie takich dużych yy, robić celi na wielką skalę, bo to jest bardzo ciężkie do wykonania. Małymi kroczkami do przodu, <clears throat> aż się po prostu tak wbijecie w ten trening, że po prostu nie będziecie yy, bez tego mogli żyć. Ale to jest oczywiście moje zdanie. Ja jestem, ja to ja, wy to wy, każdy jest kowalem swojego losu, więc yy, tyle na dzisiaj ode mnie. Bawcie się dobrze, zdrówka przede wszystkim, trzymajcie się, piąteczka. Dobra.